Siema, dzisiaj jesteśmy na rybach. Tamten odcinek niestety nie był wstawiony, bo mi nie starczyło pamięci, ale już te będą wstawione. Dzisiaj jesteśmy na rybach, no już kolega złapał jedną rybę, ja złapałem zero, tylko że wyskoczyła i się odpięła w locie. No i wyszliśmy jeszcze, wpadajcie na TikToka. Filip Kacper, wędkarstwo. No i to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Wracam do was, jak będzie ryba. Nie?
Tak.
To do zobaczenia. Widzowie, ledwo co włączyłem kamerę, kolega już ma płoteczkę. Ja też mam branie.
No. Ładna płoteczka.
Ja mam ładne branie.
Tutaj ładna. Nieduża, no nie fajnie się zahaczyła trochę. No, oko nie przekroczyła nawet sześciu centymetrów. I oczywiście niestety nie trafiła za bardzo szybko do wody, ale trafia do wody. A co sobie ze swoim życiem zrobi, czy spłynie do gęby szczupaka, to już się
Kurczę, widzowie, miałem znowu branie. No to bierzemy jak porąbane, ale ciężko je zaciąć. No to wracam do was jak...
No. Będzie kolejna ryba.
No właśnie. Kurde, widzowie, no coś słabo bierze. Ja miałem lina. I tyle. Tylko oczywiście go nie wyciągnąłem, bo mi tam wziął tam o. To obraz mój kolega robi zestaw na grunt. Coś ten odcinek krótki będzie. W sumie może i to dobrze. Nie będzie się tak długo wstawiał. Dobra. To nara. Dobra, widzowie, update. Eee, tak, ja miałem tylko dziubnięcia. Mój kolega zrobił grunt, tylko też były dziubnięcia.
Niedużo, ale było.
I jeszcze...
O, ale ładnie tu poszło coś. Jak to weźmie teraz, będziemy mieli ładną rybę.
No.
Do zdjęcia chociaż.
Mojemu słowi. Bo jak coś to za, to za, jak coś to zatnij, dobra?
Dobra.
Bo on tam w ogóle jakieś szamańskie ruchy robi. Dobra. I tutaj jeszcze przestawiłem spławik. Tylko tak w ogóle tego muszę zaciąć, bo ja nie wiem, tutaj coś nie ma. Wracam do was za chwilę. Dobra, widzowie, na tym było to poplątana wędka, ale poprawiłem kukurydzę i przerzuciłem tam. Czekajcie, bo stąd to będzie lepiej widać. Nie, no ale gdzieś tam na końcu żyłki jest, o. Tam o.
Także no.
Kurwa, nie tam. Było to na nagraniu?
Tak.
Kurczę, przepraszamy.
Tutaj mój kolega gruntem rzucił. Dobra, widzowie, e, trochę ponagrywam, bo to trzy minuty odcinek.
Jak weźmie, to będzie fajnie, a ja pójdę porzucać tam za liną. W sumie ja tylko rzucę i zostawię wędkę. Otworzę, nie otworzę, tylko odkręcę trochę kabłą, aby jak ryba brała,
Miałeś drgnięcie na gruncie.
drgnięcie. A ja chcę usłyszeć charakterystyczne tykanie.
A co ty, a ty tam pójdziesz za linem?
No zobaczę.
Mój kolega idzie tam na miejscówkę, gdzie wcześniej miałem lina. A mój kolega teraz idzie właśnie tam, a ja robię zestaw na linę, bo tutaj ten lin się bąbluje. A jeden są zestaw na linę, to zwiększacie grunt. Zwiększacie grunt, ja mam akurat pinki na haczyku. A i zapomniałem wspomnieć. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzowie, jestem debilem. Bo zwrócę, jak się odczepię. Za chwilę wracam. Dobra, widzowie, kolega mi pomógł odczepić się od spodni.
Wezmę swój spławik, schowam.
I rzucam sobie na grunt. No taki wiecie.
Idę pilnować tam.
To idź. Tylko trzeba zrobić sobie cyk. To trzeba, kochani, sobie zmniejszyć. Żeby trochę był jednak, żeby trochę stał, ale trochę nie. Wiecie. Środkowo. Widzowie, miałem chyba dziubnięcie, nie wiem, czy to było dziubnięcie. To co to było? No nic się nie dzieje, więc prawie po prostu jeszcze grunt troszeczkę zwiększę, bo tutaj to ciężko użyć ten grunt. Coś, coś tam dziubie?
Co?
Coś tam dziubie?
Nie wiem.
Jakim cudem ten spławik jeszcze stoi? Co tam jest za grunt? Chcę, żeby on tak... O kurde. Ale ryba!
Trzeba zmienić już to. Już nie pachnie. O kurde.
No nie gadaj!
Co? Znowu?
No. Udało się.
Jest pauza, czy co?
Nie.
Mhm.
Widzowie, nie mogę wyczuć gruntu.
Co?
Nie mogę wyczuć gruntu. Dobra, niech tak stoi. Dobra, widzowie. Tam stoi mój... Tam stoi mój spławik. Tam o. Kolega tutaj robi zestaw na grunt, a ja idę zobaczyć, co tam na tamtej wędce. Idziemy. Przez lasek. Przez lasy. I w czasy. Hops. Spławik stoi. Tam tak. Tam stoją.
Dobra. Tylko zwiększę, bo ściemniłem za mocno. Co to? A. Widzowie, było pyknięcie. Dobra, idę. Idziemy w ciemności. Nie no, że... Idziemy w ciemności. O kurde, się zmienia. Dobra. Nie no, zresztą po prostu się bawię. Impreza.
Co żeś zrobił?
Nic. Patrzyłem na spławik, tylko było jedno dziubnięcie. Co ty żeś zrobił mi tym? Czemu to przerzuciłeś?
Miałeś duże, oj bardzo duże branie.
A to, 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 to kołowrotek to był twój grunt, czy to mój? Kacper.
Mój grunt.
A. A jak wzięło?
Co? No zaczęło dygać, tak jak teraz i pociągło i przestało. Tam jest grunt tak odkręcony, że na pewno usłyszymy to.
Tutaj?
Tam.
A. Oni pewno się drzeć. Oni też pewno będą się drzeć.
Pauza czy co?
Nie. Oni też pewno będą się drzeć. Chłopaki, spławik wam jeździ. No dobra, widzowie. Skończymy ten odcinek. Co prawda krótki był, no ale żeby się krótko wstawiał też. Dobra. To do zobaczenia w następnym odcinku i nara.